Broń polskiej piechoty w czasie II wojny światowej. W czasie wybuchu II wojny światowej Niemcy mieli Mausery, Waltery i MG-34. Sowieci mieli Mosiny, pistolety Tokarewa i karabiny DP-28. Natomiast co mieli Polacy? Tu robi się ciekawie. Podstawowym karabinem Wojska Polskiego w czasie wybuchu II wojny światowej był niemiecki Mauser. Po I wojnie światowej mieliśmy dużo karabinów, ale wybraliśmy jednak niemiecki. No i pozostały jeszcze niemieckie fabryki na naszym terenie. I produkowaliśmy swoją wersję karabinu o nazwie Karabinek Wzór 29 na amunicję mauserowską. Natomiast z RKM-em Wzór 28 były niezłe jaja. Początkowo chcieliśmy kupić i produkować belgijski BAR od firmy FN. Część egzemplarzy została zakupiona od firmy FN, ale Belgowie zwlekali z przekazaniem dokumentacji technicznej, bo jej nie mieli. Produkowane egzemplarze w Ameryce po prostu sprzedawali jako swoje. W pewnym momencie polskim wojskowym skończyła się cierpliwość i zdecydowaliśmy, że skopiujemy karabin. I przerobimy go na amunicję Mausera. I zmienimy kilka detali. Fajne. Jeżeli zaś chodzi o pistolet, to początkowo chcieliśmy kupić pistolet Browning High Power, znowu od firmy belgijskiej FN. Ale biorąc pod uwagę to, że wcześniej FN zrobiło nas w konia przy karabinie BAR, to postanowiliśmy nie kupować licencji i skopiować pistolet. Ale przybyli ułani i gdzie bezpiecznik? I po dodaniu bezpiecznika zaczęliśmy produkować pistolet WIS, jeden z najlepszych pistoletów przed wojną.